Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam do następnego odcinka Technologicznego Maniaka. A w dzisiejszym odcinku monitor, którego jeszcze tu nie ma. Oto jest monitor, którego ekranu nikt nie widzi. To nie jest clickbait. Gotowe. Widzicie monitor? I go nie widzicie. Poznajcie Philipsa 242B1V, czyli monitor z filtrem prywatyzującym, tak zwanym przez Philipsa. Jest to nic innego jak sprzęt, który został stworzony do tego, aby w jakimkolwiek otwartym bardziej pomieszczeniu, gdzie pracujemy na danych wrażliwych, żeby nikt tych danych nie widział, oprócz nas. Bo kiedy siedzimy idealnie przed monitorem, to to wszystko widzimy. Ale jak tylko ktoś patrzy troszkę od boku, to on widzi jedynie czarny ekran. Profesjonalnie zajmuję się monitorami i temat tak naprawdę filtrów prywatyzujących bardzo mnie interesuje, ponieważ znam ich limity i znam ich jeden absurdalnie duży błąd, że one albo są, albo tych filtrów nie ma. Więc byłem bardzo ciekaw, w jaki sposób Philips stworzył monitor z filtrem, który w teorii powinniśmy móc wyłączać i włączać trybem prywatny. Tryb jest teraz włączony, a teraz jest wyłączony. Widzicie jakąś różnicę? Właśnie tutaj mamy matrycę IPS 24-calową 1920 na 1080p. Matryca IPS, czyli absurdalnie bardzo dobre, topowe wręcz kąty widzenia, więc z każdego kątu w teorii ten monitor bez trybu prywatnego powinniśmy widzieć. A kiedy ten tryb prywatny sobie włączymy, to nie powinien go widzieć nikt, nie licząc jakichś właśnie takich kątów. Pytanie, jak te tryby prywatne oraz takie filtry działają. Zasada jest naprawdę banalna. Wyobraźcie sobie, że mój telefon, a dokładnie ta jego latarka, to jest nic innego jak po prostu podświetlenie danego monitora, czyli z tyłu sobie jest światełko. I teraz sobie wyobraźcie, że właśnie wy jesteście po prostu użytkownikiem danego monitora. Jak taki filtr działa, zapytacie. Kiedy taki filtr nałożymy sobie na monitor, to on działa tak, jakbyśmy mieli przed monitorem żaluzje. Takie typowe żaluzje, wiecie, które się robią tak albo tak. No i kiedy mamy taką żaluzję i wy jesteście idealnie naprzeciwko mnie, to ta żaluzja tak naprawdę tego światła nie blokuje. Wy to światło, czyli ekran, całkowicie widzicie. Żaluzja niby tutaj jest, ale siedzicie idealnie na prosto przed monitorem, więc ta żaluzja tak naprawdę tego światła bardzo mało blokuje. Ale sprawa się nie zmieniła. Tu jest podświetlenie, czyli monitor, który nam wywala światło, tu jest żaluzja. Żaluzja dalej jest w tym samym momencie. I nagle, kiedy wy jesteście i patrzycie na monitor z kąta, to ta żaluzja wam go po prostu brakuje. I teraz sobie wyobraźcie, że takie filtry i takie żaluzje mamy, to są takie mini, mikro żaluzje, ich jest mnóstwo na monitorze i to działa na dosłownie takiej samej zasadzie. Kiedy patrzycie od boku, żaluzja wam blokuje światło. Kiedy jednak popatrzymy na monitor od przodu, to światło przepuszcza, czyli monitor widzimy i go nie widzimy. I największym problemem takich filtrów jest to, że one są tak naprawdę natywne, statyczne, nie potrzebujące zasilania. To jest po prostu nakładka, która takie żaluzje natywnie posiada. Więc ja pomyślałem, kiedy poczytałem o tym monitorze, że ten monitor posiada coś, co nazwałbym aktywnym filtrem, gdzie siedzimy idealnie przed monitorem i tych żaluzji tak naprawdę nie ma, a kiedy włączymy jakieś napięcie, które przepuścimy przez ten filtr, te żaluzje się pojawiają i nagle od kąta nie będziemy nic widzieć.
W teorii. A w praktyce? W praktyce tradycyjnie zapraszam do subskrybowania kanału oraz zapraszam do partnera kanału, czyli na G2A, link macie w opisie, a my chodzimy już właśnie do zobaczenia, co my tak w ogóle tutaj mamy. Monitor LCD z trybem prywatnym. Bezpieczne przeglądanie w trybie prywatnym. Ten monitor Philips z funkcją łatwego przełączenia do trybu prywatnego oferuje zintegrowane rozwiązanie zapewniające prywatność bez nieporęcznych osłon ekranu. Zabezpiecz poufne lub wrażliwe dane przed hakerami. Tutaj są takie typowe, biurowe rzeczy, bardzo fajnie, że to jest, to już jest aktualnie standard, ale to, co interesuje nas najbardziej, to jest właśnie ten tryb prywatny. I tutaj to jest fajnie opisane, że chodzi o takie hakerstwo wirtualne, czyli że ktoś sobie obok Was przechodzi i może patrzeć na Wasz monitor i widzieć, co robicie, bo wiele osób sobie nawet nie zdaje sprawy, jak banalne jest tak naprawdę patrzenie na informacje na monitorze. Wszystko możecie tak naprawdę się dowiedzieć. Tryb prywatny firmy Philips to zintegrowane rozwiązanie zapewniające prywatność bez konieczności stosowania nieporęcznych osłon ekranu. Wystarczy nacisnąć przycisk, aby przejść do trybu prywatnego, ekran zmieni się na ciemny i ledwie widoczny z obu stron, ale na środku pozostanie wyraźny. Wygodny przełącznik umożliwia szybkie przełączanie między trybem prywatnym i trybem szerokiego podglądu. Znacznie zwiększa to wydajność pracy. W takim razie zróbmy krótki test. Teraz tryb prywatny jest wyłączony i wy, pomimo tego, że jest to matryca IPS, tego monitora dalej nie widzicie. Ja muszę ten monitor przekrzywić w waszą stronę i dopiero jak będzie idealnie, to będzie widoczny. Teraz tryb prywatny, prywatny tryb włączony i to wygląda bardzo podobnie, tylko że jest ciemniej. I tutaj właśnie pojawia się moje pytanie. Skoro mamy tutaj filtr polaryzacyjny, który działa tak, jak Wam powiedziałem i który działa całkowicie inaczej niż myślałem, że będzie działał w sprzęcie, który niestety, ale kosztuje ponad 2000 zł, prawie 2000 zł, to ja myślałem, że tutaj jest taki filtr, który działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy tryb prywatny jest włączony. A Wy bez problemu możecie zobaczyć, że w trybie prywatnym wyłączonym ten filtr dalej tutaj jest. To jest matryca IPS, Wy dalej powinniście ten monitor idealnie wręcz widzieć. I to jest właśnie minus filtrów, o którym ja myślałem, że ten monitor tego minusa nie będzie miał. No bo jak Wam czytałem te marketingowe gadki, to było to dosyć oczywiste, że tryb prywatny, privacy mode is on, to tylko właśnie w tym trybie, w teorii, powinniśmy blokować wszystko, co jest od boku. A nawet kiedy to wyłączymy, to kąty widzenia są praktycznie identyczne, co najwyżej monitor jest ciemniejszy. Aż to muszę sprawdzić. Ok, porobimy sobie kilka testów, aby sprawdzić, czy to, co ja myślę, w jaki sposób to zostało zaimplementowane, jest prawdziwe. Bez włączonego trybu prywatnego mamy wręcz idealną biel na poziomie 6500 kelwinów, jest idealna. I jasność mamy aktualnie ustawione na setkę i jasność na setce mamy 230 nitów, czyli dosyć ciemno. I teraz, kiedy mamy tryb prywatny wyłączony, kąty widzenia wyglądają mniej więcej tak. Ok, teraz tryb prywatny włączymy, zobaczymy, jaka jest jasność i później w trybie prywatnym wyłączonym spróbujemy dostosować jasność do takiej samej, jaka jest teraz i zobaczymy, czy mam w teorii rację. Tryb prywatny jest włączony, jasność spadła z 230 nitów do 109 nitów, czyli monitor jest o wiele, o wiele ciemniejszy, a co za tym idzie, ogólnie mówiąc, jest bardziej o wiele gorzej i o wiele trudniej jest go zobaczyć. I wyglądają kąty widzenia tak, czyli wydają się gorsze. Teraz tryb prywatny wyłączmy i ustawmy biel na taką poziom, jaka była przed chwilą, czyli 109 nitów. Czyli można powiedzieć, zrobimy symulację trybu prywatnego.
Ok, jesteśmy na 108, na 109 nitów, jasność ustawiona jest na 31 i sprawdzamy kąty widzenia raz jeszcze. Jest gorzej niż było na początku, ale muszę to zmontować na komputerze, żeby mieć pewność. Jestem tylko ciekaw, jaka jasność będzie teraz, kiedy włączę tryb prywatny, mając ustawioną jasność na 31. W teorii jasność tego też powinna spaść. Spadła do 53. Czyli w teorii jasność spada dwukrotnie, kiedy włączę tryb prywatny. Dobra, moi drodzy, widzieliście testy i jakaś tam różnica mimo wszystko jest. Pomimo tego, że ustawiłem obydwa tryby na taką samą jasność, to różnica w kątach widzenia jest widoczna na samym końcu, czyli te kilka jeszcze procent jest tej zmiany. Aktualnie tryb prywatny jest wyłączony. I myślę, że moim największym tak naprawdę problemem wobec tego monitora jest to, że spodziewałem się czegoś innego. Kiedy zobaczyłem cenę tego sprzętu, to od razu pomyślałem, że Philips wprowadził po prostu coś innowacyjnego na rynek i że wreszcie zobaczymy filtry aktywne, które po prostu aktywują się w pewnym sensie, kiedy puszczamy, mówiąc kolokwialnie, przez nie prąd, a ich praktycznie nie ma, kiedy są wyłączone. Niestety w tym przypadku nawet widzicie teraz, kiedy tryb prywatny jest wyłączony, no to kąty widzenia są po prostu bardzo słabe. Kiedy tryb prywatny włączę, to nie dość, że ekran się zmniejsza jego jasność, to jest dosyć logiczne, bo filtry w teorii jasność zmniejszają, ale mi się wydaje, że też od początku ta jasność jest mniejsza, ponieważ 230 nitów na monitor biurowy to jest bardzo mało, no, może nie bardzo mało, ale po prostu mało. No to widzicie, że te kąty widzenia się zmieniają, ale to również jest ze względu na jasność. Ostatnie porównanie. Teraz jest tryb prywatny włączony i teraz mamy jasność 109 nitów i wygląda to właśnie tak. Teraz tryb prywatny wyłączę i dostosuję jasność do tego, co jest na trybie prywatnym włączonym. Tryb prywatny jest teraz wyłączony, ale jasność jest dostosowana do takiej samej, jaka była właśnie z trybem prywatnym włączonym. Tak więc to jest również ważna sprawa, że kiedy włączymy ten tryb, monitor jest bardzo, bardzo ciemny. 109 nitów w jasnym pomieszczeniu to jest bardzo, bardzo mało. I teraz tryb prywatny jest wyłączony. I sam widzicie, te kąty widzenia również są takie, jakie by były właśnie z takim filtrem prywatyzującym. Tak więc z jednej strony jest to bardzo fajny sprzęt, ponieważ to jest po prostu monitor z wbudowanym takim filtrem. Z drugiej strony spodziewałem się mimo wszystko czegoś innego. Tym bardziej, że sam widzicie, jak mała jest różnica, kiedy tryb włączymy, a wyłączymy. Ja po prostu się spodziewałem, miałem taką nadzieję, że kiedy tryb prywatny wyłączymy, to nagle dostaniemy 100% wszystkiego najlepszego, co jest w IPS-ie, czyli kąty widzenia, wszyscy będą mogli wszystko widzieć, a kiedy sobie po prostu go włączymy, to nagle się włącza filtr i już nikt go nie będzie Widział. Bo skoro o filtrach mówimy, to takie filtry możemy po prostu sobie kupić w sklepie. One kosztują różnie, 200, 300, 400, 500 zł, czasem mniej, czasem więcej, są również tańsze opcje i te ceny są zależne od tego, czy chcemy tylko dwustrefowe, czyli że blokuje nam lewo, prawo, czy też żeby była góra, dół, czyli czterostrefowe, takie są oczywiście droższe i tak dalej. Więc to jest sprzęt, który jest naprawdę w użyciu, on jest bardzo niszowy, ale jest w użyciu i jest coś takiego potrzebne. A w tym przypadku akurat mamy monitor, który taki filtr ma właśnie już gdzieś tutaj nałożony. I zróbmy sobie jeszcze ostatnie porównanie. Teraz tryb prywatny jest wyłączony, jest ustawiony 31 jasności, czyli 109 nitów. Jak sami widzicie na białym tle kąty widzenia są bardzo mocne, ponieważ trudno się blokuje tak bardzo jasne białe tło w porównaniu do tego mojego innego. Czyli teraz jest tryb prywatny wyłączony, a teraz tryb prywatny włączymy na 100% jasności, czyli właśnie będziemy mieć również 109 nitów bieli. I tryb prywatny włączamy, 109 nitów. Jasność. Teraz jest tryb prywatny włączony i sami widzicie, że monitor jest, nie ma, jest i tak dalej, i tak dalej. Jest w ogóle taki żart w branży, że jeśli chcemy mieć monitory, które mają słabe kąty widzenia, to wystarczy kupić monitor na matrycy TN. Sprawdźmy to. Mam taki monitor. BenQ Zowie. To jest akurat monitor naprawdę jasny, tak więc zostawmy go na 109 nitów, zostawmy go na chwilę i za chwilę do Was wracam, żeby zobaczyć jego kąty widzenia na takiej samej jasności jak wszystkie poprzednie. 108.3 nita. Idealnie. Jasność i 17. No i czas na porównanie i porównanie jest chyba dosyć proste, jednak ten filtr prywatyzujący po prostu robi robotę. Nawet typowa esportowa matryca TN, jeśli chodzi o kąty widzenia na boki, no po prostu wygląda <laughs> pod każdym względem tak, że nawet od boku byście bez żadnego problemu zobaczyli, co ktoś pisze na środku. Oczywiście w porównaniu do zwykłego IPS-u to jest inny świat, ale jednak filtr robi to, co w teorii ma robić. Akurat jeśli chodzi o matrycę TN, to one nie tyle mają problem z widokiem z boku, co właśnie z góry i dołu. Tutaj tak naprawdę zobaczymy największe różnice. Zobaczcie, jak łatwo go wystarczy kawałek wychylić i wy już go dosłownie nie widzicie. Prawie jakbym miał filtr, prawda? <laughs> I w drugą stronę akurat od góry zawsze widać lepiej, ale od dołu matryce TN po prostu znikają. Tak więc jednak filtr, jeśli ktoś czegoś takiego potrzebuje, dobra rzecz. W takim razie, jak sam widzicie, nawet teraz z trybem prywatnym wyłączonym na 100% jasności, te kąty widzenia jednak są słabe. Ale myślę, że największym minusem tego sprzętu jest to, w jaki sposób on jest po prostu reklamowany. Mi się jednak wydaje, ja jestem tylko małym youtuberem, małym recenzentem, że nie powinno to być reklamowane w ten sposób, ponieważ przynajmniej ja, nie wiem jak wy to rozumiecie, dajcie znać śmiało w komentarzach, czy wy rozumiecie ten sprzęt tak samo jak ja, czyli że kiedy włączymy sobie tryb prywatny, to będą właśnie kąty widzenia słabe i będziemy bezpieczni, a kiedy go wyłączymy, to monitor będzie działał normalnie, jak na matrycy IPS. Czy wy to rozumiecie tak samo jak ja, czy coś jest ze mną nie tak? Bo ja przynajmniej to tak rozumiem, że mamy tryb wyłączony, to monitor powinien działać normalnie, tak jak każda normalna matryca, czyli pełne kąty widzenia i tak dalej, a kiedy tryb włączymy, to nie, że się tylko zmniejszy jego jasność, ale po prostu teraz będzie bezpieczny. Ja to przynajmniej tak rozumiałem.
I się nie zrozumiałem. Moim jednak zdaniem monitor ten jest bardzo, bardzo drogi, jest bardzo mocno wyceniony. On kosztuje prawie 2000 zł za zwykły 24-calowy monitor biurowy z filtrem, który po prostu tutaj jest i robi to, co ma robić. To akurat trzeba przyznać, ale jednak to jest cena bardzo, bardzo duża jak coś takiego. Tym bardziej, kiedy sobie pomyślimy, że kupno dobrego monitora biurowego o takiej wielkości przekątnej z właściwościami od, nie wiem, Della albo nawet Philipsa, niech będzie i od Philipsa. To jest jakieś 600-700 zł, myślę, że można taki sprzęt znaleźć. Do tego wszystkiego filtr, który kosztuje 100, 200, 300, 400 zł do 24 cali, to praktycznie mamy sprzęt dwukrotnie tańszy. Myślę, że gdyby tu był ten taki bardzo duży przełom, czyli że kiedy mamy tryb, nawet nie wiedziałem, że jest wyłączony, myślałem, że jest włączony. <laughs> Okej. Kiedy mamy właśnie tryb prywatny wyłączony, żeby to była dalej normalna matryca IPS, a nie właśnie taki sprzęt z bardzo, bardzo słabymi kątami widzenia, gdzie trzeba na trybie wyłączonym idealnie wręcz po prostu przed nim siedzieć, bo w innym przypadku nawet to wy to na kamerze widzicie, jak szybko te kąty widzenia się zmieniają. To jest dosłownie 20, jakieś 50 stopni, może 60 stopni maks. Mamy taką już blokadę, nawet na trybie wyłączonym na maksymalnej jasności, to wtedy może by to było warte swoich pieniędzy, ale aktualnie wydaje mi się, że jest to po prostu przesadzone i że ta technologia powinna być w jakiś sposób inny opisywana, przynajmniej moim zdaniem, żeby to było bardziej zrozumiałe, żeby normalni konsumenci zrozumieli, że chodzi o to, że nie, ten filtr tutaj jest zawsze, ale jak włączysz ten tryb, to on będzie działał lepiej, monitor będzie ciemniejszy, będzie lepiej blokował światło dla tych ludzi, którzy chcieliby podglądać od boku. Sami widzicie, o co chodzi, że to jest chyba w zły sposób reklamowane. Mi się tak przynajmniej wydaje. Ale tu jednak właśnie pytanie do Was, czy Wy rozumiecie ten sposób reklamowania tego sprzętu tak samo jak ja. A być może ja po prostu nie mam racji, nie potrafię zrozumieć, o co w tym monitorze chodzi, bo ja widzę jego sens. Widzę jego sens i widzę jego zastosowanie. Philips zresztą ma mnóstwo fajnego sprzętu. Ostatnio nawet testowałem 27 cali, 1440p od Philipsa, za ledwo 800 zł z groszem. To jest po prostu przegenialny sprzęt w tej cenie. Ale to jest moim zdaniem po prostu w zły sposób reklamowane. Powinno to być jakoś inaczej opisane, żeby się nikt nie naciął, bo myślę, że naprawdę naciąć się można bardzo prosto. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, zostawcie łapkę w dół, napiszcie, co Wam się nie podobało, postaram się to poprawić. Ja tutaj całkowicie szczerze mówię, kiedy wziąłem ten film do testów, to ja się spodziewałem po nim całkowicie czegoś innego. Spodziewałem się właśnie tego, o czym myślałem, że to tak będzie działać, czyli coś pokroju aktywnych filtrów, które można wyłączyć i włączyć w 100%. Wiadomo, że jakieś minusy zawsze tych filtrów będą, bo to dalej jest filtr, który jest fizycznie w panelu, on musi tutaj być, żeby to w ogóle działało, więc wiadomo, że coś takiego nawet i pasywnie by daną rzecz blokowało, ale nie wiedziałem, że różnica między włączonym, wyłączonym będzie tak marginalna, więc tak to właśnie tutaj wygląda. No i myślałem, że to będzie po prostu bardzo fajny sprzęt i w pewnym sensie rewolucja i trochę się naciąłem. Spodziewałem się czegoś po prostu całkowicie innego, myślałem, że będzie bardzo fajny, pozytywny materiał, a wyszło to wyszło. Tak po prostu czasem jest. Moi drodzy, mam nadzieję, że i tak wyszło fajnie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, a ja Was po prostu zapraszam do następnych filmów. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.